Wszystko, co dzieje się w internecie i w nowych mediach, zrodziło nowy, potężny, niezwykle groźny problem, mianowicie problem tego, czy problem jest stary, tylko że w tej skali on jeszcze nie stawał nigdy. Mianowicie taki, czy ta wolność wyrażania się, w tym wypadku przez internet, nie zagrozi naszemu bytowi, naszej demokracji. Mamy już mnóstwo przykładów tego, że tak to się może dziać, prawda? WikiLeaks chociażby.
Czy znasz pana profesora Bartłomieja Golkę?
Niestety nie znam.
Czy wiesz, kim jest pan profesor Bartłomiej Golka?
Nie, niestety nie wiem, aczkolwiek to nazwisko gdzieś mi się przewinęło.
Jestem takim człowiekiem o, jeśli tak można powiedzieć, rozdwojonej jaźni. To znaczy z jednej strony od kilkudziesięciu lat pracowałem, czy pracuję na wyższych uczelniach, a z drugiej strony od kilkudziesięciu lat próbowałem coś tam pisać, tworzyć jakieś rzeczy literackie.
A czy wybierasz się na jego dzisiejsze spotkanie ze studentami w murach uczelni?
Niestety nie.
Niestety, ponieważ sesja mnie tak zawaliła, że nie jestem w stanie znaleźć chociażby pół godziny czasu na to spotkanie.
O której godzinie będzie?
O 13:30.
Jeszcze się zastanowię, ale możliwe, że się wybiorę.
Dzisiaj, kiedy z perspektywy patrzę na tą swoją drogę, to byłbym raczej skłonny przestrzec młodszych kolegów przed takim właśnie siedzeniem na dwóch stołkach, bo wydaje mi się, że to nie daje dobrych rezultatów ani w jednej, ani w drugiej dziedzinie.
Czy wiesz, kim jest pan profesor Bartłomiej Golka?
Tak, jest moim wykładowcą.
No tak, oczywiście właśnie wracam od niego z wykładu i wpis otrzymałem. Jestem bardzo zadowolony.
Tak, tak się składa, że mamy z nim zajęcia.
Tak, z systemów medialnych na świecie. Ale znamy oczywiście, znamy pana profesora.
Właśnie mam z nim wykład teraz na temat mediów na świecie.
Z moich osobistych przeżyć, wrażeń nie byłoby żadnej z tych książek. Z drugiej strony bez fikcji też nie byłoby tych książek.
A czy wybierasz się na jego dzisiejsze spotkanie?
To związane, to literackie spotkanie. Tak, tak. Właśnie za momencik pójdę.
To wszystko jest fikcja. To jest fikcja, którą trzeba z konieczności gdzieś tam urozmaicać, przeplatać jakimiś doznaniami z rzeczywistości, bo inaczej człowiek by niczego nie napisał, prawda?
A wybierasz się na jego dzisiejsze spotkanie ze studentami?
Tak, jak najbardziej.
Jaką ostatnio książkę czytałeś? Taką w ogóle?
Ostatnio czytałem książkę na temat kapitału zagranicznego w polskiej prasie. Po roku 1989.
Potęga podświadomości.
Jest to bardzo ciekawa książka na temat ludzkiej świadomości, na temat siły, którą ma podświadomość i w bardzo prosty sposób są tam opisane ćwiczenia, które pozwalają przejąć kontrolę nad swoją podświadomością.
Moi bohaterowie są postaciami w gruncie rzeczy negatywnymi, także trudno mi tutaj znaleźć jakieś wartości godne polecenia. To raczej są przykłady ludzi, takich postaw, od których należy się trzymać z daleka.
Jaką ostatnio książkę przeczytałaś?
Teraz czytam Propagandę dobrych serc, czyli rzecz o reklamie społecznej.
Inteligencję emocjonalną w sumie czytam nadal. Bardzo ciekawa lektura, polecam.
Wydaje mi się, że jednak, i tu przeczę pewnie temu, co wcześniej powiedziałem, kiedy człowiek coś pisze, to jednak w jakimś stopniu musi przekazywać pewne swoje, prawda, cechy biologiczne, prawda? To jest nieuniknione.
Czy wybieracie się na dzisiejsze spotkanie?
Być może znajdziemy chwilę czasu, żeby się tam pojawić.
Potwierdzam.
Na pewno bardzo bym chciała, chciałabym poznać, bo znam go przede wszystkim jako profesora, czyli od tej strony merytorycznej, a wiem, że napisał też dwie powieści, dlatego chciałabym go poznać jako powieściopisarza.
Niestety człowiek nie potrafi wyskoczyć z własnej skóry i nie może nie pisać rzeczy, które jakoś go tam fascynują. Już sam wybór tematu zależy od tego.
Jaką ostatnio książkę przeczytałaś? Tak w ogóle.
Książka Stephena Kinga Marzenia i koszmary. W sumie to był zbiór opowiadań.
A wybiera się pan może na dzisiejsze spotkanie profesora?
A, już wiem, kto to jest. Oczywiście, że się wybieram.
Ja nie wiem, czy ja jeszcze będę pisał. Za każdym razem, kiedy napisałem książkę, to byłem absolutnie pewny, że nic więcej już nie napiszę. Już wszystko powiedziałem. A poza tym jest jeszcze drugi powód, proszę Państwa. Pisanie jest w naszej rzeczywistości czymś niesłychanie upokarzającym. Dlatego, że pisanie to jest jedna strona medalu, ale kiedy człowiek już napisze i będzie przekonany, że coś tam z tego wyszło, że warto było to zrobić, to wtedy zaczyna się ta praktyczna strona walki o to, żeby ta książka po pierwsze się ukazała, żeby ktoś jej zaraz nie opluł, prawda, żeby te 5 wydawnictw książki nie odrzuciło, a to szalenie podcina nogi człowiekowi, jeżeli czyta, prawda, że tekst, który w opinii autora jest tekstem coś tam wartym, że to jest nic nie warte, prawda.
A jeżeli już się książkę wyda, to znowu trzeba mieć talenty, których ja jestem kompletnie pozbawiony, talenty marketingowe, prawda? Talenty takie, żeby znaleźć sobie sponsora, żeby ktoś to chciał zareklamować, prawda? Bez tego nie warto w ogóle się za to wszystko brać, prawda? I dlatego pewnie tylko tych 10 ludzi w Polsce potrafi wyżyć z tego, co napiszą.
Jaką książkę ostatnio czytałeś? Tak w ogóle.
Ostatnią książkę, Znaki na sprzedaż Andrzeja, teraz nie chcę skłamać, to jest książka o historii reklamy w Polsce, chociaż nie tylko, bo jest okraszona przykładami też historii amerykańskiej reklamy, rosyjskiej, francuskiej, brytyjskiej.
Balzakiana Jacka Dehnela.
Jak zrozumieć Unię Europejską?
Mam już najnowszą recenzję, jedną dopiero, która się na ten temat, która na temat tej książki się pojawiła. Jest ona w 11 numerze Nowych Książek. Recenzja tej książki jest gorsza od recenzji w tychże nowych książkach tego akacjowego szałasu, ale kończy się, że jest to bardzo dobra proza.
Jaką książkę pani ostatnio przeczytała?
Profesora? <laughs>
Nie, tak w ogóle.
A to akurat przeczytałam Stiega Larssona Całe Milenium w 2 tygodnie. Serdecznie polecam.
Historia filozofii muzułmańskiej.
Że pełna wolność to jest anarchia.